Halo, halo. Kolejna rundka w moim wykonaniu i byciu klasą snajperską. Dosyć fajna mapa. O, już widzę, że łódka nam się rozpieprza tutaj na samym początku. Fajna mapka, którą lubię. Fajna ze względów, z takich przyczyn typowo snajperskich, zainteresowań moich aktualnych. <laughs> Także bardzo mi fajnie będzie tutaj Was gościć właśnie na tej mapie. To jest jakiś resort, jakiś tam sobie jest, chiński zresztą. I w tym resorcie będziemy ogarniać tutaj naszych wrogów, przeciwników rewolucji. Tutaj ta łódka mi nie bardzo pasuje. Łódka ma to do siebie, że tak napieprza, że się w pale nie mieści. <laughs> O, tutaj się ktoś będzie szedł. Chyba. O kurde, nie, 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 spieprzam stąd. Jeszcze łódka. <laughs> Z deszczu pod rynnę, tak zwaną. Dobra, łódka tam sobie popłynęła. Gdzie jest ten taki czołdżek? Nie tyle czołdżek, co to. Tutaj szedł jakiś gościu. Chodź tu. No w końcu. Dobra. Ktoś tu jeszcze chce przyjść do mnie? Ojoj, ale by było fajnie go strącić. Uwielbiam takie rozpoczęcia właśnie na, powiedzmy, rozpocząć od 2 killi. Za pierwszym razem to jest moje wymarzone. Tam ich zarzucę granacikami. <laughs> Aj, pięknie, pięknie. Snajper jego 3 granaty. Gdzie on jest, ten ziomuś? Kurczę, no. Chodź tu. Zginął? Ojoj, ojoj, ojoj. Kurde, no. Niestety od 2 kili. Nie, już 3 kile mi zaliczyło nawet, to pięknie, no. Od takich 3 kili właśnie bardzo snajper mojego typu generała Hełma, bardzo lubi zaczynać. Dobra, ale tutaj widzę, że wszystko fajnie, pięknie, tylko że tutaj troszeczkę nie ogarnęliśmy tematu tego, że nam centralny punkt C zajęli. C jak punkt centralny. O, a ten co tak biega? Jak posrany. <laughs> Texpex właśnie zginął śmiercią tragiczną. Oj, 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 oj. Odrzutowcy to jakieś, nie wiem, pokazy. Oj, oj, rekon mnie ściągnął. Kurczę, no to jest fajna miejscówka, jeżeli nikt nie widzi, ale jeżeli już jestem zespotowany, no to nie ma bata, żeby mnie tutaj nie ściągnęli. A w mordę, dobra. Nie jest źle, nie jest źle. Dobra, atakujmy dalej. Ale jak wiecie, generał Hełm ma często... Kurde, znowu czołgi jakieś, nie lubię. Nie lubię walczyć z czołgami, jeżeli nie mam nic przeciwko nim w zanadrzu lub w tak zwanej kieszonce. Dobra. Czy ten snajper to był? Muszę uważać. O.
Dobra, szybko spieprzam. Zaatakujemy. Kurczę, bieganie po takiej właśnie kolorowej plaży. Ależ kurde, się pobawiłem z gościem trochę. Jaki to wynik? 5-2. <laughs> Aż kurde, no prawie, prawie, prawie by było dobrze. No ale niestety nie było i to boli zawsze. Tutaj widzę, ktoś zajmuje naszą działeczkę. Nie możemy na to pozwolić. A gdzie on siedzi? Ten typeks. Tu jest zawsze taki momencik niepewności. A. Momencik niepewności, który jeżeli atakuje punkt, to żeby wiedzieć, w którą stronę sobie właśnie uderzyć, bo różnie to bywa właśnie. Bo czasami ktoś patrzy właśnie przez okienko, czy tu z lasu nie nadciągamy, czy z prawej, czy z lewej. O! Dostałem coś. Tutaj mam nadzieję, że ktoś się nadzieje na mojego claymorka. Ej, co tu się dzieje? A jak on tu wszedł? Ej, no to było jakieś, kurczę, nie fair. <laughs> No gość se wszedł na mnie, po prostu nie wiem no skąd. O, tymczasem zajęliśmy punkt C. Punkt D jest pod atakiem. Oj, tylko że tu stoi ta... To gówno tu stoi. Ta lawka, która chce nam zająć. Ktoś tu mi oświetla laserkiem. No, lawka, która chce nam zająć właśnie. Ojej, ktoś tu jeszcze pojawił. No. Ojej, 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 spieprzamy. Ojej, oj, w końcu mnie wykończył. Aj, kurczę, 6-4, no ale nie jest źle. Znowu ten sam ziomuś. Suezo. Aj, kurczę, bycie snajperem, powiem wam naprawdę, to nie jest lekki chleb. Naprawdę, tu wierzcie mi, tutaj nie ma tak, że coś tam się, kurczę, za darmo dostaje. To trzeba przycelować, trzeba mieć nerwy ze stali. Kurde, znowu czołg jakiś, znowu jakaś lawka, jakieś inne gówno. I oczywiście nie mam czego? Nie mam oczywiście ze sobą nic antyczołgowego. Także no kurczę. Ojej, ojej, następny, następny. Ojej, co to za gówno do mnie napieprza?
No nie wiem, oni zebrali wszystkie pojazdy, na mnie skupiły swoją uwagę, czy mi się tego tak wydaje? Muszę gdzieś oddalić się w jakiś zaciszny kącik. Fajny był wynik, ale niestety się wyrównał i to nie bardzo mi pasuje. Dobrze, chciałbym się pojawić w środku tego budynku, żebym mógł razić ogniem snajperskim właśnie naszych wrogów, no ale chyba nie bardzo mi tutaj to wyjdzie. Macie Claymorka. Aj, myślałem, że go dopadnę jeszcze, to z boczku mnie ziomuś, tak zwany Sebastian, dopadł. No ale 7-6 cały czas jestem na plusie, także <laughs> nieźle. Moim jakby docelowym KD ratio, no chciałbym, żeby to było na koniec życia Battlefielda 4. O! Więc spieprzamy, spieprzamy. Żeby to było gdzieś koło 1,5, to by mi wystarczyło. No i znowu Sebastian, no. Sebastian, chłopaku, weź się opamiętaj, no. 4 razy już mnie zaciukał. Tak, żeby się tak ładnie wyrażę. I gówno z tego wyszło, no i już jestem na minusie. Także mówię, satysfakcjonującym wynikiem było ratio 1,5 na koniec życia Battlefielda. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy ta łódka jeszcze ciągle tam jest? No szaleć można, no. Stanęli tą łodzią i napieprzają. I Sebastian. Aj kurczę. Najbardziej lamerska gra w moim wykonaniu snajperem, jaką do tej pory chyba miałem. Naprawdę, no. Dzieją się jakieś cuda na kiju tutaj. Nie mogę ogarnąć tematu. Gdzie są w ogóle moi? Może z tej łódki coś pokażę tutaj. No nie wiem, no może... No co, stąd mam jechać aż? Zajęli nam wszystkie punkty. No to jest jakieś nieporozumienie. Dobra, muszę wziąć sprawę we własne ręce, bo widzę, że tutaj chłopaki nie bardzo ogarniają temat. Last man in squad. No i teraz niech sam... O. <laughs> Jaki pan samochodzik? <laughs> Zaraz wybuchnie sobie. No, jeszcze by mnie zabił przy okazji. Czy ta łódka znowu tam napieprza stamtąd? Dobra. Życia mi zostało ze 20. Oj, szkoda, że to nie on. Znaczy nie on. Właśnie tutaj ten Scar SW, którego używam teraz, nie bardzo nadaje się na takie duże odległości. On jest dobry na tak zwany middle range. Niestety słabszy jest już właśnie na te większe odległości. Jak chcę razić kogoś z takiego, o, daleczka. Nie no, tu już go nie trafię, no. W mordę jeża. Mam nadzieję, że tej łódki tutaj nie ma, bo bym chyba oszalał. Ale za to leci helik.
Oj, tam ziomuś był. O. Już tam jest pełno ziomków. Dobra. Dobra, zaraz amunicja mi się skończy. Dlatego pozwolę sobie przeładować co nieco tutaj. Dobra. A to jest dobre. <laughs> No jak można było tak zlamić, no? Jak? Ja nie wiem, ja mam jakieś pecha w tej czwórce. Albo wysiadam z helikoptera, który spada mi na łeb, albo wysiadam ze skutera, który przygniata mnie do brzegu, albo nie wiem co jeszcze, ale ogólnie jest mega sieka, za każdym razem. Okej. Czy ja mogę napotkać tu jakiegoś wroga? Dobra. Tego przeatakujemy. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Znowu czołg, no oszaleję chyba. No i tak wali w ten, a ci tam siedzą jak pały. Dobra, czołg sobie pojechał. O co tu chodzi?
I need you to attack this objective.
Kurde, no wiedziałem, że ktoś tam siedzi za tym krzakiem. I oczywiście jak pała nie poszedłem tam. Jaki jest wynik w ogóle? 8 do 10, do 11 to już będzie, tak? Teraz jak już umrę. No tak, 8 do 11. No to jest kolejna żenada w moim wykonaniu. No ale cóż, nie zawsze muszę być mistrzem świata. Znaczy, chciałbym, ale <laughs> nie wychodzi to zawsze. Słaby wynik. Słaba gra w moim wykonaniu. No i tak nie wiem, co bardzo. Chyba się trzeba będzie przerzucić na prawdziwą klasę snajperską. W sensie na te snajperki te. Oj, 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 no jak tak można grać? Żeby wpadł na mojego tego Claymora. No i co? Wpadł na Claymora i nic? Także mówię, no tutaj kurczę, nie popisałem się zbytnio w tej chwili. Ale cóż, no są też i takie dni w życiu nawet najlepszych snajperów. Dobra, gdzie ten łeb jest? Muszę go zabić.
Co znowu? Co znowu? Kto? Ja nie rozumiem tego, naprawdę, no. <laughs> A, żenada, żenada. 8 do 13, czyli 5 w plecy. To są tak ciężko zarabiane punkciki, te takie z KD ratio powyżej jednego, a potem tak łatwo je roztrwonić, że no nie wiem, to naprawdę, naprawdę aż żal serce ściska. No ale niestety nic na to nie poradzę. Dzień taki, a nie inny. Będą jeszcze lepsze wykony bycia snajperem w moim wykonaniu. Dobra, chociaż raz dostał. Kto to znowu? No ojej, ojej, ojej. No tak to jest, jak się idzie właśnie na tak zwaną pałę. Kurczę, smutek mi doskwiera dzisiaj. <laughs> W tym Battlefieldzie jakieś. Dobra, wasze zdrówko, chociaż kawki się napiję. Z tego wszystkiego. No. Tutaj gdzieś idą goście chyba. Oj. Kto to do mnie bije tak ciągle? I to jeszcze stąd ziomuś idzie. A to jest ciekawa sprawa. Bandyta. No dobra, 10 do 15. No i kurczę, słabiutko, słabiutko. Tutaj coś się dzieje. Odzyskaliśmy ten punkcik daleko wysunięty w tą część. Albo zrobię inaczej. Po prostu sobie tu przykampię. O. Przykampię i będzie zawsze to troszeczkę, może to jednak KD ratio w jakiś sposób się tą nabije. O. Dobra, przejęte wszystkie punkty.
Enemy sniper south of where you are. Enemy missile inbound.
Dobra, ciśniemy tym. Ło. No i co? Oczywiście spieprzyłem sprawę. Ojej, ojej, czołgi, samoloty, helikoptery. A ja tu sam. <laughs> No chyba nic na to nie poradzę. Lawka u góry. Będzie biła prosto we mnie, spieprzam stąd. Ojej, ojej. <laughs> Dobra, ciśniemy na punkt C.
Enemy UAV scanning for infantry spotted.
O.
Looks like there's some AT personnel operating to your south.
Dobra. Narkses. Szkoda, że nie Quelkses. Ojoj. Haha. 11 do 17 wynik, który nie powala tutaj. Znaczy powala mnie ze względu na słabość tego wyniku. O. Elegancki spocik. <laughs> Dla snajperka.
South of your position. Hostile missile inbound.
Oj, kurczę, spieprzyłem teraz. A taki by był łatwy kill tutaj.
There's a hostile soldier north of your position.
No ile można strzelać do jednego żołnierza, ja nie wiem. Och, och, och. Niezła rzeźnia tu się wykonała.
CENTCOM just issued you a spec upgrade. Good work.
A czemu oni tak nie wiedzą, że ja tu jestem? I takich mogę wykańczać? <laughs> No ładnie. Nie wiedziałem, że ta runda zakończy się takim finałem. Chociaż do końca rundy jeszcze troszkę brakuje tutaj, ale...
There's a hostile AT soldier to the east of your position. Awaiting orders.
Dobra. Kogo witam, kogo goszczę? Jeszcze ktoś chce mnie tu przeatakować?
Hostile missile inbound.
Niestety nie udało się teraz.
I say again.
Ostatnie 19 pocisków.
Hostile missile inbound. I have eyes on an enemy boat west of your location.
Oj, w końcu mnie wykończyli. No ale tym sposobem właśnie KD ratio się wyrównało i elegancko, elegancko już od razu poprawia się humor, bo kurczę, naprawdę to co było na początku, to była jakaś lekka żenada. <laughs> Dobra, gdzie tutaj atakują? Kogo witam, kogo goszczę? Pójdę z tej strony. Do końca rundy już naprawdę niedaleko, także mam nadzieję, że uda się ten wynik utrzymać. Czy tutaj ktoś atakuje nas znowu?
Ale łódź chyba tu stoi do wzięcia, także będę mógł sobie postrzelać z łódki, bo... No nie, już jej nie ma. Bo bardzo rzadko mam okazję, zawsze ktoś się do niej przyczepi. Potem jest lipa, tak zwana. Dobra, okej. Przez to moje właśnie przejęcie tam i ogarnięcie tak zwane tych kilku ziomusiów, to udało nam się tutaj objąć prowadzenie i jak już myślałem, że będzie po ptakach pozamiatane w tej rundce, tymczasem okazało się, że mamy wielkie szanse jeszcze ją wygrać, bo w tej chwili 250 do 90. Dobra. Rozkładamy C4. Tutaj się nic nie dzieje. Tu też się nic nie dzieje. Dobra. Wyjdźmy tu. O, jest, w końcu snajper do ściągnięcia. Już go tam namierzyłem. No wyjdź, ziomuś. Oj, patrz, jeszcze mnie ściągnął. Jaka łajza! <laughs> Że tak się wyrażę. <laughs> Oj. No ale ten kill to powinien mi się zaliczyć, ponieważ no ja go jakby wykończyłem ziomusia prawie całkowicie. No ale no, cóż. Dobra. Dobra, i znowu klasyczny spamik granatami. Oj, oj, oj. <laughs> Haha. Dobra, jaki jest wynik? Jest 18 do 19, czyli nie jest tak najgorzej. Runda zapowiada się na wygraną. Także kolejna rundka w wykonaniu snajpera wykonana. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do następnego snajperowego odcinka. Cześć!